Ale proszę pani, proszę pani, to miało być za tydzień, to nie miało być teraz. <laughs> Peppo, musisz się tego nauczyć. Teraz siadaj na miejsce, kontynuujemy lekcję, a ty na jutro przynieś mi wszystkie literki alfabetu. Najpierw bierze kawałek gazy i wyciera delikatnie Peppę. Ojej, ojej, bardzo boli. Wiem, Peppo, poczekaj chwilkę. Zaraz już nie będzie bolało. Jest piękny, słoneczny dzień, a Peppa właśnie z rodzicami podjechała do przedszkola. Jesteśmy na miejscu, kochani, mówi tata świnka. Świnka Peppa szybciutko wybiegła z samochodu i pożegnała się z rodzicami. Pa mamo, pa tato, widzimy się po szkole, pa pa! Pa pa, kochanie, do zobaczenia! I rodzice odjechali. Właśnie rozpoczęła się lekcja, a Peppy jeszcze nie ma. Wybił już dzwonek na lekcję. Gdzie jest Peppa? Dobrze, kochane dzieci, mówi pani nauczycielka Madame Gazela. Teraz przeczytam listę obecności. Tani? Jestem. Suzy? Jestem. Candy? Też jestem. Peppa? Gdzie jest Peppa? Dzieci? Nie wiemy, proszę pani, jeszcze nie dojechała. Nauczycielka się zdziwiła. Nagle słychać pukanie. Tak, proszę wejść. Dzień dobry, proszę pani. Przepraszam, spóźniłam się. Peppo, co się stało? Czemu jesteś taka zmęczona? Pobiegłam, trochę dzisiaj zaspałam. <laughs> Dobrze, usiądź obok Suzy. Zaraz zaczniemy lekcję. Dobrze, proszę pani. Peppa usiadła obok Suzy i Madame Gazela mogła zacząć już uczyć dzieci. Kochane dzieci, dzisiaj zgodnie z tym, o czym mówiłam, będziemy mieć króciutki sprawdzian. O nie, sprawdzian? Ale proszę pani, proszę pani, to miało być za tydzień, to nie miało być teraz. <laughs> Kochane dzieci, to nie będzie kartkówka. Będę was pytała o różne rzeczy, których się uczyliśmy w tamtym tygodniu. Czyli kto zgadnie? Tak, to był alfabet. O nie, a ja się nie uczyłam. Zaniepokoiła się świnka Peppa. Dobrze, dzieci, kto pierwszy chce przyjść odpowiadać? Będzie to na oceny. Czekam na ochotników.
Ja, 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 ja! Zgłasza się Candy. Ja też, ja też się uczyłem, też chcę odpowiadać, mówi Dani. Peppa siedzi cichutko i ma nadzieję, że pani jej nie zauważy. Peppo, może ty byś pierwsza przyszła do odpowiedzi? No dobrze. Peppa jest niestety zasmucona, ponieważ się w ogóle nie uczyła. Peppa maszeruje ze spuszczoną głową do tablicy i ma nadzieję, że pani Gazela zada jej coś bardzo łatwego. Już jestem. No, Peppo, mam nadzieję, że się uczyłaś. Tak, tak, troszeczkę się uczyłam. <laughs> Madame Gazela zadaje pierwsze pytanie Peppie. Kochana Peppo, napisz mi literkę D. D? Tak, D. Peppa się zaniepokoiła. Nie wie, jak się pisze tą literkę, ale postanowiła spróbować. Może jej się uda. Zaczyna pisać. Już! Skończyłam! Peppo! Zdziwiła się nauczycielka. Co to jest za literka? To nie jest D. Tak, to jest D jak dom. Peppo, to jest B. W ogóle się nie uczyłaś. Ależ uczyłam się, proszę pani. Proszę mi zadać jeszcze jedno pytanie. Mówi Peppa z nadzieją, że jeszcze nauczycielka daje jedną szansę. No dobrze, Peppo, spróbujemy jeszcze jedną literkę. Dobrze, proszę pani. Dobrze, Peppo. W takim razie napisz mi literkę S jak sanie. Dobrze, ja wiem, jak to się pisze. Mówi Peppa i zabiera się za pisanie. Gotowe? Skończyłam. Dobrze, Peppo, gratuluję. To jest literka S. Brawo, Peppo, super, jej! Peppa się bardzo ucieszyła, ponieważ nie wiedziała, że pisze dobrze. Pani Gazela szybko starła tablicę i zadała kolejne pytanie Peppie. Dobrze, Peppo, teraz coś bardzo trudnego. Napisz mi literkę L. L? Tak, L jak las. No dobrze. Peppa nie jest do końca przekonana, czy tak się pisze, ale spróbuje. Bardzo niepewnie zaczyna pisać na tablicy. Gotowe, proszę pani? Pani nauczycielka się zdziwiła. Peppo, co to za literka? Ja takiej literki nie znam.
No to jest L, jak las. No nie wydaje mi się. Jeszcze raz popraw ją tak, jak powinna być. No dobrze. Peppa nie jest przekonana. Proszę pani, czy tak już może być? Peppa zapytała pani nauczycielki. Pani Gazela spojrzała to z lewej, to z prawej i powiedziała: Peppo, ty się chyba nie uczyłaś. Ależ proszę pani, ja się uczyłam. Zróbmy tak. Na jutro w zeszycie napisz mi cały alfabet. Nie, proszę, dzisiaj jest moja ulubiona bajka, proszę, nie. Peppo, musisz się tego nauczyć. Teraz siadaj na miejsce, kontynuujemy lekcję, a ty na jutro przynieś mi wszystkie literki alfabetu. No dobrze. Zasmucona Peppa wróciła na swoje miejsce, a pani Gazela kontynuowała lekcję. Teraz nauczymy się liczb, kochane dzieci. Peppa usiadła na miejsce, a Candy i Suzy zaczęły ją pocieszać. Nie martw się, Peppo, my ci na pewno pomożemy, tak! Dzięki! Nagle rozległ się dzwonek na przerwę. Dzieci, dzwonek, przerwa! Jej, super! I wszystkie dzieci wybiegły szybko z klasy. W klasie zrobiło się pusto i wszystkie dzieci wybiegły na przerwę. Na przerwie dziewczyny rozmawiały o dzisiejszej bajce. Tak nie mogę się doczekać, ale mama pewnie nie pozwoli mi dzisiaj oglądać tej bajki, ponieważ muszę się uczyć alfabetu. Tak mi przykro, Peppo. Aż w końcu zjawił się Dani. Cześć dziewczyny, może pobawimy się w berka? No nie wiem, nie mam ochoty, Dani. Chodź, pobawimy się w berka, mówi Dani i zaczyna je gonić. Berek! O nie! Berek! <laughs> Dzieci świetnie się bawią. Ojej, Berek, teraz ty, Suzy. O, zaraz cię złapię. Rozlega się dzwonek na przerwę. Najpierw Candy. Ha, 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 jestem pierwsza, pierwsza. Później Dani. Czekaj, czekaj, ja jestem najszybszy, ja jestem najszybszy. Następnie Suzy. Jestem już za wami, zaraz was dogonię, zaraz was dogonię. A na samym końcu biedna Peppa. Czekajcie za mną, czekajcie za mną, jestem ostatnia, mówi Peppa i przyspiesza. Nagle rozległ się dzwonek na lekcję. Pani nauczycielka czeka już w klasie, gdy właśnie wbiega Suzy. Ha, ha, teraz ja, teraz ja. Suzy, nie biegaj, mówi pani nauczycielka. Ostatnia wbiega Peppa. He, he, jestem! Peppo, nie biegaj, bo coś ci się stanie. Peppa dalej biegnie. Nagle dzieje się coś niespodziewanego. Peppa biegnie, potyka się, i uderza o stół. O, Peppa płacze, a wszyscy zaniepokojeni szybko podbiegają do niej. Peppo, nic ci nie jest? <laughs> Bardzo boli. Ojej, Peppa, Peppa, co ci jest? Szybko pokaż się tutaj, kochanie. <laughs> Proszę pani, bardzo boli główka. Wszyscy patrzą, a Peppie leci krew z główki. O nie, Peppo, co ty sobie zrobiłaś? Rozbiłaś główkę. Chodź, nie płacz już, zaraz się tobą zajmę. Bardzo boli, szczypie. Ojej, Peppo, proszę pani, czy nic jej nie będzie? Chodź, Peppo, mówi pani nauczycielka. Usiądź na moim biurku, zaraz ci opatrzę tą ranę. Dobrze, mówi Peppa i siada na biurku. Poszukajmy coś w szafce. Pani nauczycielka szuka i szuka i szuka, aż w końcu mówi: tak jest, mam, chodź, zaraz ci opatrzę tą rankę. Najpierw bierze kawałek gazy i wyciera delikatnie Peppę. Ojej, ojej, bardzo boli. Wiem, Peppo, poczekaj chwilkę. Zaraz już nie będzie bolało. Następnie bierze mały plasterek i przykleja go Peppie na główkę. Proszę, Peppo, tutaj masz plasterek. Teraz już cię na pewno nie będzie bolało, prawda? Peppa już się troszkę uspokoiła. Tak, prawda. Już nie boli, mówi Peppa. Widzicie, kochane dzieci, mówi pani nauczycielka. Proszę pani, proszę pani, a czy nic nie będzie Peppie? Nie, nie będzie, ale musicie pamiętać, żeby nie biegać po klasie, bo można sobie zrobić krzywdę. Prawda, Peppo? Tak, prawda, mówi zasmucona Peppa. Teraz chodź, zadzwoniłam po twoich rodziców. Zaraz cię odbiorą. To cześć wam. Cześć, Peppo. Ojej, to wyglądało bardzo groźnie. No, bardzo, mówią wystraszone dzieci. Natomiast po Peppę przyszli już rodzice. Wbiegają zaniepokojeni rodzice. Ojej, Peppo, co się stało? Co się stało? Mów szybko. Ojej, kochanie, kochanie, czy nic ci nie jest? Nic ci nie jest? Ojej, ale masz fajny plaster, ale masz fajny plaster, ja też chcę mieć taki. Co się stało? No bo ja szłam i się przewróciłam i się uderzyłam. Zobaczcie, jaką mam ranę. Peppo, powiedz prawdę. Co ty takiego zrobiłaś? Co zrobiłaś znowu, Peppo? Peppa biegała po klasie i uderzyła główką w ławkę. Peppo, tak nie można. Tak, bo widzisz, co zrobiłaś? Teraz zrobiłaś sobie krzywdę. Tak, wiem.
No, dobrze, nie ma już o czym rozmawiać. Chodźmy, wróćmy do domu. Mamo, a czy dzisiaj będę mogła obejrzeć moją ulubioną bajkę? <laughs> No tak, chodź kochanie, już masz dzisiaj dosyć wrażeń. <laughs> Ojej, super! <laughs> Proszę pani, proszę pani, mówi George. Tak, słucham cię, kochanie. A kiedy ja będę mógł przyjść do szkoły? Pyta się George. <laughs> No już niedługo, jak trochę urośniesz. A kiedy urosnę? Za 2 lata. Ojej, super, jak szybko! Mówi George i wybiega. Do widzenia panu. Dziękuję pani Gazelo. Do widzenia. <laughs> Na szczęście dzień dla świnki Peppy skończył się szczęśliwie. Niestety miała wypadek, ale szybko o nim zapomniała dzięki pani Gazeli. Jeśli chcecie zobaczyć więcej bajek świnki Peppy, wracajcie na nasz kanał. Do zobaczenia w kolejnej bajce. Pa, pa!